Pies Basenwilów.
Szybciej, Łoskocie. Według tego listu nasza przyjaciółka Amelia Basenville jest w niebezpieczeństwie. Jej posiadłość wciąż nawiedza złośliwy pies.
Wydaje mi się, Hokusie, że nikogo nie oczekiwaliśmy. Kto to może być?
Hmm, sądząc po odgłosie skrzypiących schodów, jest to szczupła, starsza dama w obuwiu ortopedycznym.
Czy pan Szelek Hokus, słynny detektyw?
Istotnie, jestem Szelek Hokus, droga pani.
No cóż, jest nam bardzo przykro, ale śpieszymy się na niezmiernie ważne spotkanie.
Proszę zaczekać. Przychodzę z wiadomością od mojej pani Lady Basenville. Mieli panowie spotkać się z nią, ale ona już nie potrzebuje pomocy i przeprasza za kłopot.
Hmm, sami to sprawdzimy, a tymczasem proszę nas przepuścić.
Hokusie, idę za tobą!
Daleko
Nie zajdziecie.
Łoskocie, dzieje się tu coś dziwnego.
To prawda, lepiej się pośpieszmy!
Panowie tak bardzo się śpieszą, to może ja pomogę. Szelek Hokus wreszcie załatwiony i skarb Basenwilów jest już mój. O tak!
To dopiero kanapeczka. Kto to? No cóż, do roboty. Pycha. Zaraz, zaraz, przecież się nie pali. Tak?
Walter Melon, bohater do wynajęcia? Telegram od pana Hokusa.
Hokus? Szelek Hokus. Drogi Walterze, stop. Ratuj Lady Amelię Basenville przed psem nękającym jej posiadłość. Stop. Łoskot i ja przebywamy obecnie w szpitalu z nogami w łupkach. Stop. Proszę, wpadnij. Stop. Szelek Hokus! Juhu! Milanku! Tak ogromnie się cieszę. Mam zastąpić Szelka Hokusa. Czy to nie wspaniałe? Ty za to będziesz doktorem Łoskotem.
No cóż.
Amelio!
Szelek! Nareszcie! Widzę, że znów się objadałeś bułeczkami, tak? <laughs> Trochę się zaokrągliłeś.
O, wcale nie. Po prostu ubrałem się na cebulkę, bo chłodno. A teraz opowiedz, co tutaj się dzieje.
Wszystko zaczęło się w chwili, gdy odmówiłam sprzedaży majątku profesorowi Półhardemu.
Temu kryminaliście?
Niestety tak. Od tamtej pory ten okropny pies każdej nocy wprost rujnuje mój ogród.
Patrzcie sami, co tu narobił. Poniszczył mi róże, moje fiołki, moje lilie i gardenie, tulipany. Już nie mówiąc o moim dębie. Wszystko zniszczone, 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 zniszczone.
A może on szuka tylko swojej kości? Pozwól, że zbadam teren. Hmm. Nie ma obawy, Lady Basenville. Szelek Hokus cię obroni. Nie zawracaj sobie tym ślicznej główki. Jedź do swojej matki, a my zajmiemy się psem.
Dobranoc, mój drogi.
Ach, ten pies najwyraźniej nas dzisiaj nie odwiedzi.
A, Szelek! Ratunku!
To niewiarygodne. Hałasowanie w nocy stanowczo powinno być zabronione. Nie.
Zrób coś, Melon! Ratunku! A, Melon!
No tak, tak, pracuję nad tą sprawą. O, to pies! Jak on się tutaj znalazł? Leży pies, leżysz! Dobry piesek, do, do, dobry piesek, leżysz! Nie rusz, nie, nie rusz pana!
Zastanawiam się, jaki jest związek między atakami tego psa a legendą Basenwilów.
Jaką legendą?
Rodzinna legenda głosi, że gdzieś na terenie posiadłości zakopany jest skarb. Och, gdyby to była prawda.
Mm. Eureka! Mam doskonały plan.
To się nigdy nie uda.
O, daj spokój, Bilon. Mówisz tak, bo mi zazdrościsz genialnych pomysłów, a w końcu to ja jestem przecież słynnym detektywem Szelkiem Hokusem.
Nie żartuj, ty go tylko zastępujesz.
Zobaczysz, ten pies nie oprze się pokusie zaatakowania Lady Basenville, a kiedy to zrobi... Co?
On już tu jest!
O, mam cię. <laughs> O nie! Witaj, Amelio!
Witaj, Amelio!
Hokusie, spójrz! Jeśli znajdziecie tego psa, odprowadźcie go do mnie. Podpisał profesor Półhardy, słynny przestępca. O co tutaj chodzi?
To elementarne, Łoskocie. Mam znowu genialny plan. Więc Lady Basenville wyda w pałacu wystawny bal, zaprosi nań każdego, kto jest kimś. No wiecie, książąt z księżnymi, lordów, baronów, damy. Wszyscy będą ubrani w najlepsze toalety. Rozpoznanie Półhardego nie sprawi nam kłopotu. Zapewne tylko on będzie w przebraniu i przyprowadzi psa.
Ci dwaj głupcy nigdy mnie nie złapią.
Musimy być czujni, Bilon. Półhardy jest mistrzem kamuflażu. Może być tu dosłownie każdym. Hmm. Hmm. Tak. Niezła sztuczka, Półhardy. Ale nam się nie wywiniesz, ty demonie!
O, Melon! Masz!
Bilon, zapisałeś numer tej ciężarówki? Hmm. Wyższe sfery, co? Popatrz na tego kundla. Mamy go! Ty Półhardy w przebraniu, jesteś mój!
O, przestań!
O, przepraszam. Pardon.
Mm. A masz!
Pan, panie Hokus, nie jest jednak dżentelmenem.
Hmm. Prostak! Szelek!
Bywa.
Ratunku!
Chodź, Łoskocie. Popełniono przestępstwo, e?
Patrz! Diamenty Lady Basenville zostawiła ślad dla pościgu.
To elementarne, Łoskocie. Przewidziałem to.
Nareszcie opłacalna praca.
Tędy, mój drogi, już się zbliżamy. Mam przeczucie.
Tak, tak, idę, Hokusie. <laughs> Jak cudownie, fantastycznie. Diamenty. La, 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 la.
Jesteśmy już blisko celu.
Gdzie jest najbliższy bank?
Zadałem sobie wiele trudu, panno Basenville. Po raz ostatni chcę kupić ten majątek. Proszę to podpisać!
Nigdy! Znajdź sobie inny majątek.
Ale ja chcę mieć właśnie ten, bo gdzieś tu zakopany jest skarb. Chcę go mieć, chcę go mieć, chcę go mieć, chcę go mieć!
Jeżeli ten skarb istnieje, to należy do mojej rodziny.
O!
To moja własność.
A tam zaraz moja. To są teraz całkiem nieistotne szczególiki, widzisz? On zostanie w naszej rodzinie. Tylko włóż ten pierścionek i powiedz, że mnie poślubisz.
Nigdy! Przenigdy cię nie poślubię! Ja kocham tylko Szelka Hokusa.
O nieba, dalej już nie ma diamentów.
Jak mogła ich tyle zgubić? Ach, diamenty! O, kto tu chrapie? Melon!
Ślad się urywa. Może odrobinę muzyki. Podobno łagodzi najdziksze bestie.
Podpisz, dziecino, zostaniesz moją żoną.
Nie zostanę!
Tak, si, si, oui, oui, ja, da!
Nie, nie!
O, o! Daj mi to pudło! Nie masz litości! Ua! Dość! Dość tego mówię! Au, au, zostaw, zostaw! Nie rusz, piesku! Dobry piesek, dobry! Zostaw, zostaw! Przestań! Coś ci zaśpiewam! Zagram co zechcesz! Przestań, zostaw, proszę!
Sprawa zamknięta, tajemnica wyjaśniona, ale niestety mój Spadivarius, bez niego nie jestem nic wart.
Hmm, nie powiedziałabym tego, Szelku. Możemy przecież wykorzystać inne twoje zdolności. Szelku, znając twój talent do rozwiązywania zagadek, jestem pewna, że pomożesz mi w znalezieniu rodzinnego skarbu.